Już w listopadzie tego roku minął 3 lata od oficjalnego wyjścia gier Pokemon Scarlet Violet, czyli krótko mówiąc dziewiątej generacji. 3 lata jak na gry Pokemon to całkiem spory okres czasu, szczególnie że dopiero teraz dostaniemy następną grę tej generacji, jaką będzie Legends ZA. Dlatego właśnie ostatnio w community Pokemon coraz częściej mówi się o tym, kiedy dostaniemy i co nas czeka w 10. generacji, a jeszcze niektórzy myślą o tym, czy ona w ogóle kiedyś powstanie. O tym porozmawiamy w dzisiejszym filmie. Jeżeli wam się on spodoba, zachęcam do jego polajkowania i zasubskrybowania kanału, a tymczasem dziękuję wspierającym i bez przedłużania lecimy. Jak na razie oczywiście nie mamy żadnych poszlak, zapowiedzi czy czegokolwiek innego o 10. generacji, ale i tak można już sobie posnuć parę teorii czy wziąć kilka rzeczy za pewnik. Zacznijmy może najpierw od ustalenia, w jakich regionach świata mogłaby się odbywać taka gra. Mieliśmy kilka regionów w Azji, konkretnie w Japonii, którymi z pewnością są Kanto czy Johto, w Ameryce, na której był wzorowany region Unova, czy m.in. Paldea, odbywająca się w Hiszpanii leżącej w Europie, i tym samym wiemy już, że Pokemony inspirowały się dotychczas trzema kontynentami świata. Być może w 10. generacji czeka nas podróż w jakiejś Afryce, Ameryce Południowej, czy może nawet w Australii, która biorąc pod uwagę, ile zwierząt tam faktycznie żyje, mogłaby być naprawdę dobrą inspiracją. No i tu właśnie jest moim zdaniem pierwszy bardzo prawdopodobny wybór, bo nie od dziś wiadomo, że Pokemon Company w wielu kwestiach nie za bardzo lubi oddalać się poza Japonię i kraje sąsiednie. Przykład to chociażby lokalizacje Mistrzostw Świata, które tylko raz były w innym miejscu niż Ameryka lub Japonia, bo w 2022 roku odbyły się one w Wielkiej Brytanii, na której w tamtych czasach była bazowana główna gra Pokemon Sword and Shield, co dało naprawdę fajny efekt. No i Australia nie jest wcale tak daleko od tej Japonii. Wiadomo, to wciąż 12 godzin lotu, ale to bardzo podobny czas co do USA, co w kontekście zorganizowania Mistrzostw Świata w kraju, w którym bazowany jest najnowszy region, powinno im się spodobać. Ale zostawmy na razie tę Australię. Wydaje mi się, że inspiracją regionu, o której mówi się najwięcej, jest obecnie Grecja. Kraj położony w Europie, który jakby się zastanowić, to ma naprawdę ogromny potencjał. W końcu ma całkiem ciekawy kształt, dodatkowo będący zaopatrzony w przeróżne wyspy, pełno mitów greckich, na których można byłoby zrobić ogrom nawiązań czy stworzyć kilkadziesiąt stworków. No i temu wszystkiemu pasuje jeszcze fakt, że przeważnie jest tam bardzo ciepło i ładnie, a Pokemony lubią takie klimaty. A jak chodzi o potencjalne inspiracje z Afryki czy Ameryki Północnej, no to wiadomo, że najbardziej oczywistymi opcjami z kontynentu pod Europą będą Egipt i RPA. Chociaż w przypadku takowej inspiracji nie zdziwiłbym się, gdyby połączyli te kraje w jedno i pół regionu byłoby jakąś pustynią, a druga część byłaby bardziej zalesiona. No i oczywiście trzeba by było jeszcze pośrodku dać jakąś mega mroźną część, żeby gdzieś mogły się respić lodowe Pokemony. No a w Ameryce to wiadomo. Najbardziej nahypowanym krajem jest tam Brazylia, na której przy okazji tego kontynentu na pewno by się zainspirowali. Tam też żyje bardzo dużo zwierząt, więc byłoby z czego tworzyć nowe stworki. Osobiście chciałbym zobaczyć jakiegoś Pokemona pancernika, a gdzie miałby taki powstać, jak nie właśnie tam? A może w ogóle zrezygnują z tworzenia nowych regionów i skupią się na stworzeniu jakiejś wielkiej gry, która połączyłaby kilka już istniejących, dodając tylko jakieś poboczne lokacje. Taki pomysł też cały czas chodzi mi po głowie i to mogłaby być jedna z lepszych decyzji w historii Pokemonów, tylko że byłaby ona bardzo wymagająca. Tworzenie takiej gry z pewnością wiązałoby się z długim czasem oczekiwania, a jestem pewny, że w Pokemon Company już od roku tupią nogami przez to, że nie wypuścili jeszcze żadnej gry od Scarlet Violet. Jednak może to właśnie jest znak, że tym razem szykują coś naprawdę grubego, bo to, że Switch 2 wychodzi już w czerwcu, daje zupełnie nowe możliwości na tworzenie dopracowanej gry. Takie coś wpadło mi do głowy nie tylko przez to, że naturalnie chyba każdy fan Pokemonów pomyślał kiedyś o grze z takim otwartym światem, a też przez to, że od ósmej generacji anime Pokemon obserwujemy podróże głównych bohaterów po różnych regionach. Dlaczego więc, skoro w anime jest to możliwe, to ma nie być w grach? Wyobraźcie sobie grę Pokemon, w której pokonując naprawdę długą drogę przez kilka regionów, bierzecie udział w jakichś mistrzostwach świata niczym z anime Journeys czy gier z Galar i walczycie przeciwko najsilniejszym trenerom z całego uniwersum. Mieliśmy już podobną akcję w regionie Alola, gdzie w postgame'ie mogliśmy zmierzyć się z większością najsilniejszych trenerów z poprzednich regionów, czy też przykład z Black and White 2, gdzie dosłownie były mistrzostwa świata i to było super. Jednak wiecie, chodzi mi o taki prawdziwy hype zbudowany na atmosferze jakichś konkretnych mistrzostw, że przez całą grę jest jakiś wątek, że możecie tam dojść w końcu i walczycie z najsilniejszymi. W sumie możliwe, że Legends ZA już trochę spełni tę fantazję. Dzięki obecnej technologii przy odrobinie chęci twórców dałoby się coś takiego zrobić, bo Switch 2 najsłabszą konsolą już nie jest, więc fajnie było też dostać przy okazji jakiś voice acting. Uważam też, że raczej zostaniemy przy systemie ze Scarlet Violet, który polegał na przechodzeniu kilku ścieżek gry jednocześnie, żeby odblokowywać różne zdolności. Moim zdaniem pomysł podzielenia gry na taką trzyczłonową był udany, tylko trzeba go jeszcze trochę dopracować, chociażby żeby dało się przejść każdy wątek bez ruszania drugiego, bo teraz było to mało możliwe. Praktycznie każda generacja wprowadziła też jakiś nowy gimmick. W przypadku takiego wielkiego regionu połączonego z kilku wcześniej istniejących, raczej oczywistym faktem byłoby to, że znajdzie się tam praktycznie każdy z nich, podobnie jak to było w anime Pokemon Journeys. Śmiesznie byłoby, jakbyśmy mogli sobie chodzić tam niczym Ash z bransoletką ataku Z, Dynamaxu i kamieniem mega ewolucji jednocześnie. Ale w tej bardziej prawdopodobnej wersji, którą jest jakiś nowy region, stawiałbym, że w końcu dostalibyśmy możliwość fuzji Pokemonów albo luźny powrót do mega ewolucji, jak w Legends ZA. Nie potrafię sobie wyobrazić już żadnych nowych opcji poza fuzjami, no bo mamy już kozackie uzupełnienia w postaci Megasów, mega mocne ataki Z, ogromne formy Gigantamax, no i taktyczne zmiany typów Terastallize. Chyba zrobili już wszystko, co się dało, więc czekamy tylko na anomalię niczym w przypadku Kyurema z piątej generacji. Jest to dla mnie dziwne, ale może okazać się to fajne. Przejdźmy teraz do kwestii tego, ile nowych Pokemonów może powstać w 10. generacji. Obecnie mamy ich dokładnie 1025 i wydawałoby się, że to jest już absolutny limit i już nigdy nie powstanie żaden nowy stworek. Jednakże spokojnie, ludzie tak gadają już jakoś od czasów piątej generacji. Od tego czasu minęło już naprawdę sporo lat i Pokemony wciąż mają się dobrze i czasami stworzą nawet jakiegoś fajnego nowego potworka. Jednak jestem przekonany, że 10. generacja będzie jedną z tych, które dodały najmniej nowości. Dotychczas tytuł gry, która dała najmniej nowych Pokemonów, trzymają też szóstej generacji, w której dodanych było tylko 72 nowych stworków.
Jednak one mogą usprawiedliwiać się tym, że przyniosły ze sobą mega ewolucję, więc gdyby podliczyć to ze sobą, to wcale tak mało nowości tam nie było. Za to najwięcej nowości przyniósł region Unova, w którym było 156 nowych Pokemonów, co też tłumaczy to, dlaczego w oryginalnych grach z tego regionu mogliśmy grać tylko tamtejszymi Pokemonami. Mając widełki od 72 do 156, jestem w stanie powiedzieć, że 10. generacja wprowadzi od 60 do maksymalnie 100 nowych Pokemonów. Fajna by była liczba 75 w przypadku braku nowości w Legends ZA, żeby ogólny licznik Pokemonów wynosił okrągłe 1100. Ale czy tak będzie? Oczywiście nie wiadomo. Jeżeli chodzi o datę premiery, to ja stawiałbym końcówkę roku 2026 lub 2027. Główne gry Pokemon wychodzą średnio co 3 lata, ale w tym przypadku, jakim jest jubileuszowa generacja, myślę, że rzeczywiście dadzą sobie trochę więcej czasu i zaczniemy o niej po raz pierwszy słyszeć dopiero w środku następnego roku lub na następnym, również jubileuszowym Pokemon Presents w lutym z okazji 30-lecia Pokemonów. To byłby idealny czas na puszczenie pierwszych zapowiedzi i myślę, że jest to najbardziej prawdopodobna opcja. Chociaż wtedy też jestem ciekawy, jak rozwiążą kwestię karcianki, bo jeżeli era Scarlet Violet będzie trwała dłużej niż zwykle, to będzie trzeba też wprowadzić specjalne sety, jak kiedyś chociażby Fire Red Leaf Green czy Heart Gold Soul Silver, co może nam dać jakąś wskazówkę a propos remake'u chociażby piątej generacji, żeby zapchać lukę. Zresztą już są pogłoski o tym, że era Scarlet Violet w karciance naturalnie dobiega ku końcowi i zastąpi ją era Mega, jednak co po tym? Skoro obecna era, patrząc na te poprzednie, powinna się skończyć już z następnym setem Destined Rivals, który tak swoją drogą możecie zamawiać już w preorderach na Boosterpoincie z kodem vodeq5, no bo załóżmy, że faktycznie zrobią po tym dwa sety z serii Mega i jeden zunowy, który też tam krąży od pewnego czasu po internecie, i co po tym? Patrząc na to, że sety wychodzą teraz średnio co 2,5 miesiąca, a nawet i częściej, to materiał skończy mi się jeszcze pod koniec tego roku. Także tutaj też mam obawę, że z tego powodu mogą chcieć puścić na szybko jakiś remake, a co gorsze przyspieszyć 10. generację, co mogłoby się skończyć tragedią. Obecna sytuacja jest bardzo niewiadoma. Możemy sobie główkować, ale to i tak finalnie twórcy zdecydują, co nam zaprezentują. Ja od siebie mogę dać jakieś 20% szans na wcześniej omawiany region połączony z kilku innych, 75% na kolejny zupełnie nowy region oparty na Grecji, Australii lub Brazylii i 5% na to, że 10. generacji w ogóle nie będzie. Dajcie znać, co myślicie na ten temat w komentarzach, a jeżeli film wam się spodobał, to zachęcam do jego polajkowania i zasubskrybowania kanału, żeby być ze wszystkim na bieżąco. A tymczasem to już dzisiaj na tyle. Do następnego, nara.